Kawa. Bo czemu nie? Słuchasz podcastu poświęconego najpopularniejszemu owocowi na świecie, który towarzyszy nam każdego dnia. Z niego dowiesz się, jaką drogę musi pokonać ziarno kawowca, aby trafić na kawiarniany stolik lub do Twojego ulubionego kubka. Smacznego odbioru życzą Krzysztof Kołacz i palarnia kawy speciality HAYB. Raz na jakiś czas ktoś pyta mnie o mój kawowy setup. Dzisiaj odcinek, w którym szczegółowo omówię to, z jakich urządzeń i akcesoriów kawowych korzystam na co dzień. Ale to nie wszystko. Opowiem również o tym, jak zmieniło się to na przestrzeni ostatnich siedmiu lat mojej przygody z rynkiem speciality. Zdradzę Ci również, od czego warto zacząć przygodę z kawą speciality właśnie dziś, w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Oczywiście, według mnie. I nie, nie będzie to ekspres za kilkadziesiąt tysięcy złotych. Spokojnie. No to co? Ja biorę łyk kawy i zaczynamy. Moi drodzy, kiedy zaczynałem swoją przygodę z kawą speciality, takie słowo jak Aeropress, czy drip albo V sześćdziesiąt nie było obecne, nie były to słowa obecne w standardowym dyskursie społecznym. No wiecie, nie rozmawiało się o nich przy kawie ani przy żadnej innej okazji w sumie. To był początek tak zwanej trzeciej fali kawowej w Polsce. I ta tak zwana trzecia fala to był z jednej strony dość niesamowity czas dla polskiego rynku speciality, bo wtedy tak naprawdę wszystko się na nim rodziło. Z drugiej strony czas bardzo przykry. Dlaczego? Cóż, wtedy gościnność, czyli dzisiejsze hospitality, tak szumnie ogłaszane jednym z fundamentów przemysłu kawowego i kawiarnianego, było nie do pomyślenia. Przychodziłeś do kawiarni serwującej kawę jakości speciality i barista lub baristka od razu zaserwował ci salwę pytań. Jaka obróbka? Jaki region? Jak to nie wiesz? My tutaj serwujemy tylko dobrą kawę. Generalnie idź, głupi człowieku, stąd i nie proś o żadną kawę. Niewielu chciało po takim strzale wracać do danego miejsca i w ogóle o speciality słyszeć. Na szczęście mamy to już za sobą. Podobnie było w kontekście sprzętu. Chciałeś zacząć od czegoś prostego, a sklep z kawą lub owy barista mówili: dajże spokój, tylko kolba za minimum piętnaście tysięcy złotych albo Chemex i konewka, też najlepiej taka porządna. To też już minęło. No dobra, to od czego ja zaczynałem swoją kawową przygodę? Nie będę dziś szczegółowo omawiał pochodzenia każdego z akcesoriów czy urządzeń, podawał daty założenia spółek czy w ogóle koncepcji, e, założycielskich, no ze względu na szacunek dla waszego czasu, dla twojego czasu. Każdy potrafi dzisiaj używać Google'a czy czata G P T. Opowiem o moich prywatnych doświadczeniach. Myślę, że to jest ta perspektywa, która tutaj najwięcej wniesie. Zanim jednak przejdę do konkretnych metod, zacznę od trzech najważniejszych składowych. Żeby w ogóle zacząć przygodę z kawą wysokiej jakości, kawą speciality, powinniśmy zadbać o takie trzy aspekty. Po pierwsze, młynek.
Bo to, jak zmielimy dowolne ziarno, jest absolutnie kluczowe. I nie, nie musi to od razu być młynek Comandante, który jest dziś mokrym snem kawoszy. Zresztą zawsze był. Ja swojego pierwszego komesia kupiłem dopiero w drugim roku interesowania się i picia kawy speciality. Mam go do dziś i wygląda, jakby był kompletnie wyjęty z pudełka, jak nówka. To taka marka podobna do Apple. Inwestujesz raz i masz to na długie lata. Ale nie każdy na początku ma wyłożyć na stół dwa tysiące złotych, żeby kupić młynek do kawy i to jest zupełnie naturalne. Zaczynałem od prostego młynka z Coffeedesku. Coś za około dwieście złotych. I tobie też polecam tak zacząć. Nawet licząc się z tym, że taki młynek możesz rozwalić. I pewnie to zrobisz. Po drugie, zadbaj o termometr. Nie musi być od razu za kilka stówek, bo takie też istnieją. Po prostu dobry jakościowo i w miarę dokładny termometr kuchenny albo gastronomiczny. I w końcu woda. Z pustego i Salomon nie naleje. Woda ma diametralne znaczenie w kawie. I tutaj znowu nie chodzi o to, aby montować sobie w domu od razu odwróconą osmozę czy korzystać z wody z lodowca. Spokojnie. Chodzi o to, aby o wodzie pamiętać. Na początek wystarczy zwykły filtr od Brity i prosty miernik twardości wody za coś około pięćdziesiąt złotych, który pozwoli Ci określić, z jaką wodą w kranie masz styczność w Twojej kuchni czy w Twoim biurze. W podróży, uwaga, możesz to całkowicie olać. Ja olewam. Nie musisz zabierać ze sobą pięciolitrowej wody Kryształ Żywiecki i płacić jako dodatkowy bagaż w tanich liniach lotniczych. Spokojnie. Ja w ogóle jej nie rekomenduję, ze względu na ekologię chociażby. Kiedyś miałem taki czas, że parzyłem tylko na krysztale żywieckim, no ale uświadomienie sobie hipokryzji, jaka z tego wynika, no bo z jednej strony kupujemy i zwracamy uwagę, czy palarnia dba o aspekt opakowań, czy o aspekt w ogóle ekologii, a z drugiej strony później wręcz gromadzimy w domu puste butelki plastikowe po krysztale żywieckim i jeszcze bardzo często, sam też taką osobą byłem, jedziemy na drugi koniec miasta, bo tylko w tamtym sklepie jest on do kupienia w tych pięciolitrowych baniakach. Nie dajmy się zwariować, trzeba być tutaj konsekwentnym i nawet zaryzykowałbym stwierdzenie, że lepiej poznać gorszą wodę na początku i to, jak ona wpływa na smak kawy, niż od razu parzyć na najlepszej możliwej wodzie, jaka jest dostępna, no bo później po prostu te nasze kubki smakowe będą gorzej skalibrowane. Jak to mówią, w życiu trzeba spróbować wszystkiego. No dobra, a od jakiego sprzętu zaczynałeś, Krzysiek? Ktoś może zapytać i często mnie pyta. Ja miałem to szczęście, że trafiłem wówczas na Andrzeja Wównianko, mistrza Polski w Aeropressie, który jest skromnym i pomocnym gościem, potrafiącym mówić o kawie prostym językiem. I to jest tutaj kluczowe. Zacząłem więc od, jak się nie Jak się nie trudno domyślić, od Aeropressu. Aeropress został wynaleziony przez Amerykanów. Od samego początku miał proste założenie. Być kuloodpornym, prostym narzędziem do parzenia kawy. Technicznie rzecz biorąc, to plastikowy przyrząd, choć ma już swoje szklane wersje, który naprawdę trudno zniszczyć, nawet w skrajnych warunkach. Wierzcie mi, próbowałem. Składa się z tłoka i cylindra, który, przez który przyciskamy kawę. Ja swój kupiłem ponad siedem lat temu i wygląda dzisiaj podobnie jak młynek Comandante i jak nowy. A używam go naprawdę często. Aeropress pozwala wydobyć z kawy bardzo dużą intensywność. Oczywiście w każdej metodzie można to uzyskać, ale dla osoby początkującej Aeropress jest moim zdaniem najlepszym punktem wyjścia. Nie potrzebujemy tutaj słynnej konewki, o której za chwilę, czyli czajnika z taką cienką wylewką, aby zalać poprawnie kawę. Wystarczy zwykły, niezakamieniony, to kluczowe, czajnik elektryczny, najlepiej z pomiarem temperatury albo możliwością jej ustawienia, na około osiemdziesiąt dziewięć do dziewięćdziesięciu jeden stopni. Do tego waga i młynek. W podróży nawet wagę możecie olać, jest ona zbędna, ja jej nie zabieram, ponieważ w zestawie dostajemy specjalną głęboką cholewkę do nabierania ziaren kawy, która mniej więcej odmierza wzorcowe siedemnaście gram kawy na jedną porcję dwustumililitrowego naparu z Aeropressa. Drugim akcesorium, które nabyłem, był French Press. Popularnie nazywany przeciskaczem do kawy. Dostępny jest w wielu marketach, na pewno co najmniej raz go widzieliście u cioci lub gdzieś w rodzinie na stole. Wtedy być może służył jako zaparzacz do herbaty. To właśnie jest French Press. We French Pressie, o czym mówi się zdecydowanie za mało, można zaparzyć zarówno ziarna pod espresso, czyli wypalone ciemniej, co jest świetnym rozwiązaniem, gdy chcesz uraczyć gości czymś wyjątkowym, a oni nigdy w życiu nie pili ziaren jakości speciality i na pewno nie chcą słuchać o tym, że dostają na stole Kenię smakującą jak przecier pomidorowy i mają to docenić, no bo inaczej wiadomo, wypad. Ale można też we French Pressie pa- parzyć kawę wypaloną pod filtr. Uwaga, sposób przygotowania różni się w zależności od tego, czy mamy wypał pod espresso właśnie, czy pod filtr. Receptury znajdziecie w sieci i na YouTubie i warto je testować, sprawdzić kilka, poznać tę, która nam osobiście, naszym kubkom smakowym odpowiada najbardziej. Co było dalej? Potem przyszła pora na dripper, czyli popularne, wspomniane już na początku tego odcinka V sześć T od Hario i konewkę także od tej marki Hario. Ten japoński producent akcesoriów kawowych ma kapitalną historię, więc warto się z nią zapoznać, a link do ciekawego artykułu na ten temat zostawiam Ci w opisie do tego odcinka. Konewka ze stali nierdzewnej o pojemności jednego litra jest ze mną do dziś i ma się całkiem dobrze. Drippery posiadam dwa, odpowiednio modele V dwa i V jeden. Różnią się one tym, ile mililitrów naparu możemy w nich przygotować.
W V dwa mamy ograniczenie do powiedzmy pięciuset do sześciuset mililitrów, w V jeden nie zrobimy więcej niż trzysta pięćdziesiąt mililitrów kawki. V jeden jest ceramiczny w moim przypadku, rzeczywiście dostępne są jego wersje plastikowe, V dwa jest już plastikowy. I dziś rekomenduję Ci zacząć od dripperów plastikowych. Są one tanie, można je za około dwadzieścia złotych kupić. Nie ma sensu na początek przeinwestowywać i bawić się w porcelany lub jakieś wyszukane, bardzo często limitowane drippery. Jeżeli natomiast chodzi o naukę parzenia V sześćdziesiąt, to najlepiej udać się do jakiejś kawiarni speciality w Twoim mieście na warsztaty. Masa jest ich regularnie organizowana obecnie i bardzo się cieszę, że jesteśmy w takich czasach, że dożyliśmy takich czasów. Kiedyś, jeżeli jakaś kawiarnia w mieście organizowała w ogóle warsztaty z metod parzenia, tej czy innej, to to było bardzo duże wydarzenie, oczywiście biletowane i e, trudno się było na nie dostać, bo po prostu ograniczała również e, jakby chętnych przestrzeń, jaką ta kawiarnia czy miejsce dysponowało. Przejście na V sześćdziesiąt wymusza naukę kontroli trzech parametrów jednocześnie i to jest bardzo ważne. Musicie nauczyć się kontrolować czas parzenia, temperaturę i przepływ wody. Tutaj przydaje się przejście na lepszą i bardziej precyzyjną wagę, dedykowaną kawie. Na przykład taką od marki Acaia, choć Hario też swoje robi. Są nieco tańsze niż te od Acaia. Ja korzystam od wielu lat z modelu Acaia Pearl S, która ma wbudowane parametry szkoleniowe. O co chodzi? Już tłumaczę. Waga uczy nas kontroli przepływu strumienia wody w trakcie parzenia, ale co najważniejsze, wyświetla w jednym miejscu, na jednym ekranie czas parzenia i ilość wody, którą na bieżąco wlewamy na kawę do drippera. Dzięki temu nie musimy ganiać wzrokiem pomiędzy ekranem telefonu z włączonym minutnikiem i jeszcze ekranem wagi, co nigdy się nie udaje, dlatego tak ważne jest, żeby w momencie, gdy chcemy już iść dalej ze swoją kawową przygodą, zainwestować w profesjonalną wagę do parzenia kawy. Połączenie V sześćdziesiąt z momentem kupna dobrej wagi dedykowanej właśnie do parzenia kawy jest według mnie lepszym pomysłem niż kupno najdroższego młynka, a potem całej reszty. Kolejna sprawa i kolejna metoda to jest tak zwana kalita. I tutaj krótko. Kalita to jest nakładka na tak zwaną zlewkę, czyli inaczej naczynie, do którego parzy się kawa. I tak naprawdę jest innym modelem drippera, który pozwala wyciągnąć z kawy coś innego niż V sześćdziesiąt, ale to są różnice tak niewielkie dla początkującego, że warto zostawić sobie naukę parzenia w kalicie jako jeden z etapów rozwoju domowego baristy. Na pewno nie na początek. Potem przyszła pora na Chemex. Wspomniany też na początku tego odcinka Chemex, czyli naczynie do parze-, do parzenia kawy, które znajduje się w Muzeum Sztuki Nowoczesnej w Nowym Jorku, jest wielokrotnie nagradzane. Jego projekt możemy spotkać w takich filmach jak chociażby James Bond.
I Chemex kojarzy z wyglądu niemal każdy. Natomiast to nie jest tak, że Chemex jest łatwą do opanowania metodą. Zachęcam, żeby w ogóle wybrać naukę parzenia w Chemexie dopiero po tym, jak opanujecie parzenie w dripperze, czyli w V sześćdziesiąt. Dlaczego? Dlatego, że choć z pozoru są one do siebie podobne, to chociażby na poziomie filtrów stosowanych przez Chemex i produkowanych przez Chemex, a także konstrukcji samego naczynia i tego, w jaki sposób ta konstrukcja wpływa na parzony napar, różnią się one od siebie przede wszystkim smakiem uzyskiwanego naparu. No dobra, a co, Krzychu, jeżeli chcemy połączyć Aeropress z dripperem, czyli uprościć parzenie w dripperze? No ktoś już zadał sobie to pytanie i tym kimś była kanadyjska firma Clever. Clever to stosunkowo nowe naczynie, tak zwana odmiana drippera, które pochodzi z Kanady właśnie. Cel, jaki przyświecał jego stworzeniu, brzmiał: co by było, gdyby dripper był tak prosty jak Aeropress? Do rzeczy. Clever różni się od V sześćdziesiąt tym, że kawę wsypujemy na zagotowaną wcześniej i wlaną do jego kielicha wodę, po czym zostawiamy na kilka minut według receptury, aby później nałożyć ten Clever na zlewkę czy na naczynie, do którego chcemy, aby ta kawa została przelana, odblokowując tym samym zapadkę i pozwalając grawitacji robić swoje. Kawa zlewa się do naczynia sama, wcześniej już zaparzona. Kluczowa sprawa. Nie potrzebujemy w przypadku Clevera konewki, wystarczy zwykły czajnik i nie musimy kontrolować przepływu wody w czasie. Jest więc prościej. Czy jest smaczniej? Uważam, że nie. Uważam, że Clever nigdy nie dorówna temu, co możemy uzyskać parząc dobrze albo po-, powiedzmy prawie dobrze V sześćdziesiąt samemu z użyciem konewki, ale przetestować warto. Clever nie kosztuje też zbyt dużo, a być może sprawdzi się jako rozwiązanie do biura, gdzie mamy mniej czasu i mniej dostępnych mm, akcesoriów kuchennych, żeby na przykład um, móc zaparzyć to z użyciem klasycznej konewki. Szczegóły protokołu parzenia w Cleverze znajdziecie również w opisie do tego odcinka, tam też podlinkowałem do strony głównej tej marki. No i później kupiłem młynek Comandante. Zobaczcie, dopiero po tym jak już przeszedłem V sześćdziesiąt, Chemexa, Kality i Clevera. Także nie od razu zdecydowanie. Młynek Comandante kupiłem, no bo po prostu rozwaliłem młynek, ten tani młynek pierwszy, który miałem i którego używałem. I cieszę się, że zrobiłem to, kiedy już potrafiłem parzyć w wymienionych wcześniej metodach. Uważam, że to jest dobry moment, aby zafundować sobie taki upgrade swojej kawowej przygody. Zmieniając sposób mielenia, czyli jeden, uwaga, jeden parametr w całym procesie i przechodząc na narzędzie profesjonalne, zaczniemy w wielu przypadkach tak naprawdę przygodę od prawie zera. Dlaczego? Bo tak ma być. Zobaczymy bowiem, jak wielką różnicę ma to, czym potraktujemy sam surowiec i w jaki sposób to urządzenie zmieli ziarna. Pamiętajcie, jeżeli chcecie rozwijać swój kawowy warsztat, Uczcie się, zmieniając tylko, powtórzę jeszcze raz, jeden parametr. Albo zmieniając wodę, albo zmieniając długość parzenia, albo zmieniając sposób zmielenia i rodzaj ym, urządzenia, którym tego zmielenia dokonujecie, no albo zmieniając temperaturę. Nigdy nie kombinujcie i nie róbcie zmiany kilku parametrów, bo nie będziecie wiedzieli, jak naprawdę i która z tych zmian wpływa to na zaparzony napar. Potem przyszła pora na automatyzację, jak w przypadku wielu osób. Przychodzi taki czas, że człowiek jest już zmęczony tym zalewaniem konewką, ze stoperem, kontrolowaniem przepływu wody i chce, nawet już jako półprofesjonalista, czy dob- dobrze mm, osadzony w świecie kaw speciality domowy barista, spróbować czegoś szybszego. I wtedy przychodzi dobry moment na zakup Moccamastera, czyli absolutnego lidera, jeżeli chodzi o rynek ekspresów przelewowych. Do domu, do, te, do tego jest to urządzenie, które podobnie jak Chemex ma kultowy już wygląd i design. Jest dostępny w prześlicznych kolorach i generalnie jest urządzeniem typu nie da się w nim nic zepsuć. Bazuje na prostej fizyce, kilku elementach, które da się zrozumieć na poziomie szkoły średniej, tak samo jak ich działanie. I jeżeli coś w tym Moccamasterze jest nie tak, to też bardzo łatwo określić, który z tych elementów może sprawiać kłopoty. Moccamaster swoje kosztuje, to jest wydatek coś około osiemset do tysiąca złotych, zależy od modelu i koloru, ale jest to wydatek, który ponosicie raz, myślę, że na spokojnie dziesięć lat. Oczywiście trzeba o niego dbać, trzeba stosować odpowiednie odkamieniacze, które też dużo nie kosztują i generalnie po prostu taki Moccamaster potrafi zaparzyć Wam do półtorej litra kawy naparu w formie właśnie przelewu, który jest podgrzewany przez wbudowaną grzałkę przez określony czas i zrealizować tak naprawdę scenariusz amerykańskiego dinera w własnym domu, tak? Czyli kawa z dolewką. Ja takiego Moccamastera posiadam od chyba czterech czy trzech lat i powiem szczerze, że świetnie on się sprawdza do takiego szybkiego przygotowania kawy dla gości, nawet wcześniej można to zrobić, tak, no bo przecież przelew może sobie właśnie na owej grzałce leżeć, czy przygotowania na przykład większej ilości naparu na cały dzień, kiedy wiemy, że nasz kalendarz jest wypełniony dość intensywnie różnymi zadaniami i nie będziemy mieli czasu na przykład na zaparzenie chociażby aeropressu, choć to zajmuje do dwóch minut, więc spokojnie. Ale Moccamaster zdecydowanie w domu się przydaje. Nawet teraz kawkę bezkofeinową od HAYB, którą sobie piję podczas nagrywania tego odcinka, zaparzyłem właśnie w Moccamasterze i mimo że jest to decaf, smakuje kapitalnie. Moccamaster kontroluje sam przepływ wody, nie musicie się tym przejmować, wystarczy kawę zmielić odpowiednio. Ja na Comandante mielę do Moccamastera kawę na ustawieniu dwudziestu czterech klików, można też dwudziestu trzech i po prostu zasypuję do, do kielicha, a następnie uzupełniając wodę w podajniku na nią.
Jakby sytuacja dzieje się już sama dalej. Ekspres kapsułkowy. To jest bardzo kontrowersyjny temat ze względu na ekologię, ale bardzo dużo też złego o ekspresach kapsułkowych napisano bez podania i bez podawania informacji o tym, że firmy takie jak Nespresso, które na przykład jest jakby pionierem w tej dziedzinie, dołożyły już starań, aby budować coś na wzór obiegu zamkniętego tych aluminiowych kapsułek. Tak? Do każdego salonu Nespresso, na przykład w galeriach handlowych, możecie odnieść zużyte, zużyte kapsułki i one zostają przetworzone na kolejne. Także tutaj jakieś działania już podjęto. Oczywiście jest to dużo bardziej nieekologiczne niż każda z wymienionych wcześniej metod, ale czasami, na przykład w biurze, no po prostu taki ekspres kapsułkowy jest jedynym rozwiązaniem. I uwaga, on jest też dużo droższy niż każda inna metoda, nie? W sensie kapsułki naprawdę ekonomicznie wychodzą dużo gorzej niż korzystanie z czegokolwiek innego i policzono to już na wszelkich możliwych stronach, na wszelkie możliwe sposoby, ale jednakowoż ktoś może po prostu nie mieć wyjścia i taki ekspres kapsułkowy można również zasilić, a więc zaparzyć w nim kapsułkami z kawą speciality, z ziarnami speciality w środku. HAYB ma w swojej ofercie takie kapsułki, możecie sobie to sprawdzić na ich stronie i skorzystać swoją drogą ze zniżki. Przypominam, że dla słuchaczy tego podcastu mamy dla Was zniżkę w postaci dziesięć procent z kodem bo czemu nie, pisane z małych liter na herbaty i kawy, także kapsułki speciality w sklepie HAYB. Nie łączy się on z innymi em, promocjami i z towarami przecenionymi już wcześniej. Także kapsułki speciality już dzisiaj istnieją i można sobie, można sobie je spróbować. Ja jeszcze podlinkuję Wam w opisie do tego odcinka też do takiego filmu Jamesa Hoffmanna, który zrobił wideo o tym, czym różnią się oryginalne kapsułki Nespresso od zamienników i jak to wpływa na parzenie. Bardzo ciekawy materiał. Myślę, że otwiera oczy na tematy, których chyba nikt w Polsce nie porusza. Także warto rzucić okiem, link w opisie. W opisie do tego odcinka znajdziecie również link do zdjęcia mojego domowego kącika kawowego i szafki kawowej, a na niej sporo stickerów od rozmaitych palarni polskich i zagranicznych, a także link do dokumentu z listą moich przyrządów, z których na co dzień korzystam. Zachęcam zatem do sięgnięcia do opisu. No a co potem? Teraz powstaje ostatnie pytanie na zamknięcie tego odcinka, w sensie co po tym wszystkim i jak można iść dalej w swoim oczywiście doskonaleniu kawowego warsztatu. Powiem tak, na moim przykładzie. Systematyczność, trening, trening i jeszcze raz trening. A ten najlepiej przychodzi na cuppingach i warsztatach oraz w ramach wymiany doświadczeń, na targach czy w sieci. Jeżeli nie słuchałeś, nie słuchałaś jeszcze poprzedniego odcinka, to zajrzyj koniecznie, bo właśnie tam posłuchasz między innymi o tym, dlaczego warto na takie festiwale kawy przychodzić i będą to wypowiedzi osób, które tam spotkałem. Tam, czyli podczas ostatniego krakowskiego festiwalu kawy w marcu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Można także zainteresować się paleniem kawy, zwłaszcza jeżeli lubicie informatykę, chemię, fizykę albo gry komputerowe. Tak, gry komputerowe, bo ma to wiele wspólnego.
ze sobą, ale to już jest kolejny etap. Myślę, że dla mnie również. Dam znać, jak postawię w nim pierwsze kroki. Zanim zakończymy, chciałbym jeszcze pogratulować Wiktorowi z Hajbu, jednemu z właścicieli tej palarni, niemałego osiągnięcia. Wiktor znalazł się w Forbesie, jako Forbes Polska oczywiście mam na myśli, razem z Robertem Borowskim. Znaleźli się tam i opowiedzieli Magdalenie Gryn o biznesowych lekcjach, jakie przyniosła im praca w HAYB Speciality Coffee, o trudnych początkach i radości z dostarczania klientom kawy jakości speciality, a także o tak zwanym effortless speciality. I teraz effortless speciality, czyli o kawie, którą przyrządza się według własnego uznania, z radością i przyjemnością. I to moim zdaniem, moi drodzy, właśnie effortless speciality jest przyszłością nie tylko czwartej fali kawowej, ale także całego rynku. Na szczęście nie mamy już czasów, w których magowie parzą kawę speciality w podziemiach krakowskiego rynku, wpuszczając tam tylko wybranych, ale możemy śmiało pytać i tych pytań nie bójcie się zadawać nie tylko w swoich ulubionych kawiarniach, ale także w internecie czy na wydarzeniach typu cuppingi lub festiwale kawy. Pamiętajcie również, żeby zostawić ocenę tego podcastu, zwłaszcza pisemną, nie tylko same gwiazdki w Apple Podcast, a także na Spotify czy YouTubie. Będę mega wdzięczny za wszelki feedback z Waszej strony. Życzę smacznego, a my słyszymy się już za dwa tygodnie. Trzymajcie się. Cześć!